Witam Was w nowym roku. Pozdrowienia od Pipka i Dragona. Oni są tu zawsze, jak dwa małe czujniki, dwa strażniki codzienności. Pipek patrzy na świat, jakby węszył prawdę w powietrzu. Dragon jest cichy, czarny, spokojny, a jednak mam wrażenie, że widzi więcej niż większość ludzi. I kiedy mówię, że w przestrzeni dużo się dzieje, to nie mówię tego dla efektu. To czuć. Nawet gdy siedzisz zwyczajnie w domu, pijesz kawę, świat wygląda normalnie, a jednak pod spodem coś pracuje. Jakby tło zaczęło drżeć. Od dawna lubię badać świat energii, innych wymiarów, astrala, tego, co jest obok, a jednocześnie przenika wszystko. Lubię też demaskować manipulacje, bo one są wszędzie, w obrazkach, w słowach, w nagłówkach, w trendach, w tym, co jest uznawane za normalne. I przyznam szczerze, patrząc na to wszystko na chłodno, trzeba powiedzieć jedno: Demiurg się postarał. To jest dopracowana konstrukcja, wielowarstwowa, sprytna, taka, która potrafi wciągać człowieka w narrację, a potem trzymać go w nich latami, aż zapomni, że w ogóle mógłby widzieć inaczej. Dlatego ja kieruję się widzeniem poprzez esencję, bo esencja przenika wszystkie wymiary, wszystkie poziomy, wszystkie zasłony. Esencja nie musi się domyślać, ona pamięta. Esencja potrafi zobaczyć poza tą cienką warstwą, którą system nazywa rzeczywistością. I kiedy człowiek opiera się o esencję, zaczyna się dziać coś prostego, ale mocnego. Przestajesz tak łatwo kupować to, co ci sprzedają. Przestajesz reagować automatycznie. Przestajesz być przewidywalny. I teraz konkret. Postanowiłem, że zrobię serię materiałów, w której będę badał Matrix od najbardziej przyziemnego poziomu, od podstaw, od fundamentów, bez duchowości, bez metafizyki, bez symboliki, tak żeby to było też dla osób mocno lewopółkulowych, dla ludzi, którzy chcą rozumieć mechanizmy społeczne, psychologiczne, medialne, Matrix społeczny, Matrix codzienności, Matrix, który nie potrzebuje świec, rytuałów, bo działa w pracy, w relacjach, w newsach, w edukacji, w lęku, w poczuciu winy, w presji bycia kimś. Dla mnie to jest mega ciekawe. Rozkładanie Matrixa na czynniki pierwsze, kwestionowanie oficjalnych narracji, sprawdzanie, gdzie kończy się fakt, a zaczyna program i gdzie człowiek już nie myśli, tylko odtwarza. Jeśli ktoś z Was ma ochotę na takie podejście przyziemne, bez duchowości, to zapraszam na mój kanał na Rumble. Stworzyłem go niedawno właśnie po to, żeby mieć przestrzeń na taki rodzaj materiałów.
A teraz druga sprawa, ważna dla wielu osób, analizy. Wydłużyłem czas oczekiwania do 15 dni. Po prostu nie wyrabiałem się inaczej, a nie chcę robić tego na pół gwizdka. I zmieniłem sposób prowadzenia analiz. Nie ma już szablonu, nie ma stałej struktury, według której to piszę. Jest czysty odczyt z pola, dlatego każda analiza jest zupełnie inna. Nie da się jej przewidzieć, nie da się jej skopiować. To nie jest produkt z taśmy, to jest wejście w konkretną osobę, w konkretną historię, w konkretne napięcie. Wcześniej większość analiz miała około 10 stron w PDF. Teraz może być czasem mniej stron, ale będzie dużo bardziej treściwie. Same najważniejsze informacje. To, co naprawdę ma znaczenie. Bez rozdmuchiwania, bez wypełniaczy, bez literackiego dymu. I jeszcze jedna rzecz. Powstaje moja strona internetowa. To będzie miejsce, gdzie będę mógł wrzucać bardziej kontrowersyjne materiały. Takie, które są zbyt niewygodne na platformy, które lubią grzeczne treści. Będzie tam więcej wolności, więcej szczerości. Na koniec chcę wam coś powiedzieć spokojnie. Życzę wam w tym nowym roku powrotu do esencji. Nie jako hasła, nie jako ładnego zdania, tylko jako realnego doświadczenia, że w tobie jest coś, co nie podlega tej maszynie. Życzę wam, żeby przewodnikiem była wasza własna esencja, żeby prowadziła was do miejsca, z którego pochodzicie, do waszego pierwotnego domu, do przestrzeni, gdzie nie trzeba zasługiwać, gdzie nie trzeba się tłumaczyć, gdzie nie trzeba grać. I jeśli dzisiaj czujesz, że coś w tobie drży, że coś w tobie się budzi, że coś w tobie już ma dość, to nie ignoruj tego. To może być najcenniejsza rzecz, jaka wydarzy się w tym roku. Dobrego nowego roku. Bogusław Duda.